Jest 25 lipca. Tak wygląda moja woda po ponad miesiącu. Zrobiła się tak w 2 dni po burzy, po deszczu. Będę ją ratował, zobaczymy, ile mi to zajmie czasu. pH jest ok, około 7, 7,2. Chlor jest niski, więc będziemy uzupełniać chlor terapią szokową. Takie coś, chlor szok. W opisie jest, że trzeba zastosować 200 gramów granulatu na 10 metrów sześciennych, jeżeli jest woda mętna. Ja dałem 300. Tutaj już jest gotowe, zaraz będę to mieszał. Potem użyję alga off, antyglon. No i będę usuwał to pomału. Filtr będzie jechał naokoło 24 na dobę. Zobaczymy, w ile dni się z tym uporam. Chlor już zaaplikowany, terapia szokowa. No i będziemy czekać. W tej chwili będę ładował alga off. W instrukcji jest napisane 800 ml na każde 10 metrów, jeżeli chodzi o taki stan basenu. Bo 200 ml to jest profilaktycznie co 2 tygodnie. Więc ja muszę tutaj zastosować terapię szokową. To jest buteleczka 1 litr, więc się nie będę tam patyczkował, wlewam ją całą. Po zaaplikowaniu wszystkiego próbnikiem zmierzyłem zawartość chloru, pH oraz ogólną alkaliczność wody. I do próbnika tak to mniej więcej wygląda. Alkaliczność mamy tutaj na dole, więc jest w normie. Może nawet teraz się trochę podwyższyła, bo zaaplikowałem dużo chloru. pH to jest ta środkowa część. Powinna być taka różowawa, jest. Jak będzie pomarańczowawa, to jest źle. Jak będzie już za czerwona, to też jest źle. Ona jest taka na środku prawie, że. No i chlor. Teraz jak ona jest, idzie, im bardziej idzie w stronę żółtej, tym gorzej, tym mniejsza zawartość chloru. Tutaj widać, no mam tu prawda takie blade, to nie wiem, czy już wyschło, ale idzie bardziej w zielone. Więc jest naprawdę podwyższona, no bo zaaplikowałem terapię szokową. Myślę, że jeszcze jutro też zaaplikuję z 200 albo 300 gramów.
Na następny dzień, 26 lipca z rana, po całej nocy filtrowania, już przynajmniej dno widać. Nadal woda troszeczkę mętna, ale widać, że jest ogromna poprawa. Najgorsze jest to, że znowu się zapowiada na deszcze i nie wiem, jak to będzie. Będę musiał wyłączyć filtr, bo w deszczu boję się, żeby pracował sam. Po pracy zobaczymy. Jest 26 lipca, popołudnie. Pompa była wyłączona przez te 8 czy 9 godzin. Nic się na szczęście nie stało. Deszcze padały, ale woda nie jest tragiczna. Tak jak mówiłem ostatnio, jeszcze 200 gramów granulatu. Jeżeli chodzi o chlor, rozmieszam, dorzucę i będę wymieniał jeszcze kulki filtracyjne w pompie. Takie mają być czyściutkie, a potem Wam pokażę, jak wyglądają w tej chwili we filtrze. Kulki brudne, kulki czyste. Do filtra. Czyściutki filtr będzie brudniutki. Jeszcze raz. Delikatne takie zielone są gdzieniegdzie jeszcze spoty. Będą usunięte. Ok, filterek już idzie na nowo z czyściutkim wkładem. Pompuję. Teraz będę wlewał wcześniej wymieszaną dawkę chloru. I myślę, że kolejna doba filtrowania i zobaczymy wieczorkiem i potem jutro rano. Jest 27 lipca, poranek przed pracą. Wyszedłem sprawdzić po całej nocy znowuż filtrowania. Woda jest już praktycznie w 99% wykrystalizowana. Myślę, że jeszcze zostawię na cały dzień. Dzisiaj ma być ładna pogoda, więc się nie martwię o deszczyk. Niech się jeszcze filtruje. I myślę, że na tym zakończymy proces odzyskiwania krystalicznej wody. 27 lipiec, popołudnie, czyli niecałe 24 godziny po rozpoczęciu operacji krystalizacji wody, oczyszczania. Myślę, że cała misja zakończyła się sukcesem. Bardzo ładnie oczyszczona woda.
Także jeżeli się kiedyś komuś przydarzy, to chlorowa szokowa terapia i antyglon.